Kochana siostro, kochany bracie, dziś w czasie Eucharystii Jezus mówi do ciebie i do mnie. Nikt cię nie potępił i ja ciebie nie potępiam. Wybaczam i kocham. Cokolwiek narozrabialiśmy, przyjdźmy do Jezusa. Prośmy o przebaczenie, przyjmijmy je. Prośmy o miłość, Jego miłość, by w nas królowała, żyła. Oddajmy Mu siebie świadomie. Przyjmijmy Go całym sercem, całym sobą w Komunii Świętej. Rozmawiajmy z Nim. Prośmy, by otworzył nasze oczy na Jego obecność w czasie Eucharystii.
Prośmy, by otworzył uszy, byśmy słuchali Jego słów. Niech uczyni nasze serca żyzną ziemią. Niech Słowo Boże obumrze i przyniesie owoc obfity. Nie zmarnujmy tej Eucharystii przez rozproszenia. Zadbajmy o wyciszenie wewnętrzne i zewnętrzne. Niech od początku do końca ta Eucharystia będzie święta i zbawienna dla nas i dla całej rodziny ludzkiej. Amen. Maryjo, Matko Eucharystii, przygotuj nas, pilnuj nas i prowadź przez całą Eucharystię, byśmy byli skupieni na żywym Bogu. Nasi patronowie z chrztu i bierzmowania, święci aniołowie, stróżowie, wyproście nam łaskę świętego przeżycia tej Eucharystii. Amen.